Dość już, zamilcz, nie dręcz mamy. Mama tutaj jest. Mama cię obroni. Mamy ze sobą wiele wspólnego. Zdaniem władz żadne z nas nie istnieje. Ludzie północy wzięli jego ciało i wraz z dobytkiem ukryli je w górach Ruduaru. Jeśli nie jesteś straszny, to co z ciebie za potwór? Me zwierciadło, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Doskonałe przebranie! No na pewno nie są tak interesujący jak ty. Bolało mnie, że jestem daleko, ale myślałam, że tak będzie dla ciebie bezpieczniej. Z ogromną przyjemnością zapraszam pana Walsha do wystawienia zebry. Strojenie się do balu trwa kilka godzin. Facet chce nam wstawić dom do sprzedaży. Gdybyś zabłądził, byłoby dużo gorzej. Nasz czas jeszcze nie nadszedł, Nalo. Chcę ci tylko uzmysłowić, jak mało wiesz.